Otwarciem wystawy Grand Canyon Colorado 2013 rozpoczęły się obchody finału Dni Amerykańskich, jakie od lat organizowane są przez Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 4 w Rudzie Śląskiej. Gościem specjalnym tego wydarzenia była konsul generalna Stanów Zjednoczonych w Krakowie, która wspierała polskich kajakarzy podczas ich wyprawy nurtem rzeki Colorado. Wielkoformatowe zdjęcia kanionu, które przez kilka dni będzie można podziwiać w galerii Fryna, urzekły wszystkich, a uczestnicy wyprawy chętnie opowiadali o swoich przeżyciach w Arizonie.
Jest to najpotężniejszy kanion na świecie. Nie da się opisać słowami, trzeba tam po prostu być i to zobaczyć na własne oczy. Prawie 5 milionów osób odwiedza to miejsce każdego roku, ale tylko niewielka część ma możliwość pokonania tego Grand Canyonu, płynąc na kajakach czy pontonach.
Celem Dni Amerykańskich jest przede wszystkim pogłębianie polsko-amerykańskiej współpracy oraz umożliwienie młodym ludziom zdobywania wiedzy o Stanach Zjednoczonych. W tym celu Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 4 organizuje dla swych uczniów liczne konkursy plastyczne, muzyczne czy też historyczne, które związane są z różnymi aspektami życia obywateli Ameryki oraz dziejami ich kraju.
Corocznie jest to jakiś inny temat przewodni naszych Dni Amerykańskich. W tym roku jest to historia Stanów Zjednoczonych, ale po tym, jak dowiedzieliśmy się, że też będziemy mogli skorzystać z wystawy Grand Canyon, powiązaliśmy to też jeszcze z historią parków narodowych Stanów Zjednoczonych.
Uczniowie na finał ósmych Dni Amerykańskich przygotowali krótki spektakl, który symbolicznie opowiadał o losach nowego kontynentu. Znalazły się w nim odniesienia do najważniejszych w historii Stanów Zjednoczonych momentów, takich jak wojna secesyjna czy zniesienie niewolnictwa. Młodzież odniosła się także do czasów nam współczesnych i zaprezentowała wydarzenia, które zmuszały społeczeństwo Ameryki, a niejednokrotnie i całego świata, do wstrzymania oddechu.
Jestem pod wrażeniem. Myślę, że zdolności i talenty Polaków jest jasno. Myślę, te wydarzenie oczywiście jest bardzo dobrze zorganizowane i jestem pod wrażeniem z inicjatywą, że ludzie tutaj w Rudzie Śląskiej chcą zorganizować to i chcą, żeby są kontaktami i związkami między konsulatem i szkołą i między Polakami i Amerykanami. I to naprawdę jest imponujące, że oni mają tak, że oni interesują się tak dużo o historii Ameryki i Po mojej stronie chcę, żeby konsulat amerykański wspierał tę inicjatywę, ponieważ to jest jeden z najlepszych sposobów, żeby wzmocnić związki i zachęcić ludzi, żeby podróżować do Stanów i żeby zachęcić, mam nadzieję, Amerykanie, żeby podróżować do Polski i zbliżyć się trochę do Polski i do Ameryki.
Podczas finału Dni Amerykańskich wszystkim zwycięzcom konkursów tematycznych wręczono nagrody i gratulowano osiągniętych wyników. Odbierali oni z rąk konsul generalnej i prezydent Rudy Śląskiej ciekawe nagrody rzeczowe. Warto dodać, że obchody Dni Amerykańskich zostały zapoczątkowane, gdy Zespołowi Szkół Ogólnokształcących nr 4 nadano imię 31. prezydenta Stanów Zjednoczonych Herberta Hoovera.
Ja jako prezydent bardzo się z tego cieszę, bo pokazuje to wspaniałe oblicze naszego miasta, że w naszym mieście są ciekawi ludzie, że mają ciekawe inicjatywy, że potrafią tak wymyśleć patrona szkoły, że amerykański konsul obejmuje honorowym patronatem tą szkołę. Podziwiam Amerykanów, ponieważ jeżeli zobowiązują się objąć honorowym patronatem, to też i przyjeżdżają do tego miasta, co podnosi rangę szkoły, uczniowie czują się dowartościowani, a my mamy też wspaniałe kontakty właśnie przez panią konsul ze Stanami Zjednoczonymi.
Dni Amerykańskie zawsze cieszą się sporym zainteresowaniem młodzieży. Jest to bowiem doskonała okazja do poznania kultury i obyczajowości Stanów Zjednoczonych.